Cześć kochani, e, odcinek kolejny e, budowy hodowli. Jak widzicie, wszystko jest tak naprawdę w powijakach, ale małymi kroczkami do przodu. Jak widzicie, nowe cztery regały, które zaraz będę przestawiał i ustawiał do malowania. Będę robił, będę robił porządki i dzisiaj biorę się za oklejanie i docinanie spodów, które znajdują się przy ocieplinie. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Marek podocinał trochę za daleko, widzicie, matę i w tym momencie ona odstaje, żeby nam tam nie podsiąkała wilgoć, żeby nic się nie działo. Zakupiłem specjalną taśmę. To jest taka taśma, sia, patrzcie, eee, ta, taśma termoizolacyjna i będę tam docinał spody i doklejał wszystko tak, żeby to mniej więcej wyglądało tak jak tutaj, ale tutaj jest to przyklejone złą taśmą, jest to jeszcze za daleko, więc będę docinał i robił to tak jak trzeba. Zrobię porządek na hodowli, plus dodatkowo mamy to, czyli rurki do e, instalacji e, wodnej, gdzie będziemy robili dolewki wody z automatu na hodowli. Wszystko to pokażę w kolejnych odcinkach, ponieważ no mówię, małymi kroczkami zmierzamy ku pełnoletności, a e, mówię, samo się niestety nie zrobi, więc kroczek po kroczku robię i ja, i Marek tutaj wszystko. Chociaż Marek jest naprawdę bardzo pracowity, to jest większość, to jest jego zasługa. A em, dzisiaj jak zdążę, jeszcze spróbuję pomalować regały, żeby mi nie mówił, że niczego nie robię. E, lub e, moi koledzy tutaj z YouTube'a, tu ym, pana Rybę e, pozdrawiam i mówię od razu, ja tu też pracuję, pani, i to dosyć mocno. Tak więc ja biorę się za e, robotę, a później pokażę efekty. Hej kochani, e, niestety filmik robię na następny dzień, gdyż Marek zabronił mi malować, stwierdził, że on to zrobi najlepiej, więc nie wtrącam się w jego robotę. Regały już są pięknie e, pomalowane na czarno, e, dosychają, wierzcie mi, że e, w pomieszczeniu jeszcze czuć farbę, e, ale regały są pięknie zrobione, pięknie pomalowane. E, nie mam się do czego w ogóle przyczepić, więc jest super elegancko Coca-Cola. Jutro na pewno będą one postawione na tej ścianie już szeregowo i w następnych dniach, dniach e, będziemy powoli wstawiać akwaria w te regały i zapełniać hodowlę e, akwariami, żeby to wyglądało tak jak akwaria. E, Na chwilę obecną ja kończę, ponieważ przyszły kolejne paczki z kolejnymi gadżetami do, do hodowli. Ja oczywiście też jakieś gadżety ze sklepu przyniosłem, które będę chciał popodłączać. I cóż, biorę się za robotę. Na sam koniec nagramy końcówkę. Hej kochani, słuchajcie, na dzisiaj ja już też kończę robotę, natomiast mam dla Was parę wskazówek co dotyczących hodowli i dotyczących tego, jak zaoszczędzić troszeczkę i watów i zwrócić uwagę na to, że w hodowli e, oprócz tego, że mamy ryby, tak, które nam się będą rozmnażać i, i rozmnażamy i tak dalej, i tak dalej, musimy też e, ograniczyć koszty, bo to jest bardzo ważne. Czyli czym mniej prądu ciągniemy, czyli musimy zwracać uwagę na e, waty e, w grzałkach, na waty w e, filtrach. I e, to jest bardzo ważne, bo później przy ilości, którą będziemy mieli, czyli tutaj e, powiedzmy na początek e, będzie siedem regałów po pięć akwariów, czyli pięć w każdym regale akwariów, będzie siedemset pięćdziesiąt litrów w każdym regale, więc troszeczkę trzeba wydajności. I teraz wa, e, wezmę e, tylko aparat i e, podejdziemy. Słuchajcie, dzisiaj zakupiłem jakieś e, chińskie, e, chińskie głowiczki. E, nie są e, one duże, tutaj jest większe. E, mają wydajność pięćset litrów na e, godzinę i naprawdę bardzo fajnie, e, bardzo fajnie filtrują, bo podłączyłem, sprawdzałem przy napowietrzaniu, jak to wszystko daje i e, w ogóle co tutaj się dzieje. Więc w każdym akwarium podłączyłem na próbę takich głowic, wziąłem pięć, pięć wziąłem mniejszych i słuchajcie, to jest hicior, cztery waty. I słuchajcie, takie napieprzanie.
Naprawdę te filtry dają. Zaraz wezmę sobie grzałeczkę. Na razie to tak podłączyłem, żeby tylko pokazać. Słuchajcie, zobaczcie. To naprawdę ostro daje. E, w każdym bądź razie e, czterowatowe e, głowiczki e, bardzo mocno tutaj e, dają i będę też je starał się e, powkładać, e, żeby ten ruch wody był troszeczkę większy, e, co może też zachęcić ryby do, e, do tarła. Natomiast, no mówię, na razie nie podmieniam wody, nie robię jakichś tutaj chocków, klocków. Tym zajmę się dopiero tak naprawdę pod koniec tego tygodnia. Ze względu na to, że widzę, że ryby się już zaaklimatyzowały, siedzą sobie, samce już widzę, tak jak tutaj. Przepraszam, o, tutaj Green Dragon. On sobie siedzi, ostro pilnuje, już wychodzi, więc to świadczy o tym, że już jest dobrze. Tutaj Kaliko weloniasty siedzi w grocie, pilnuje groty ostro, wącha. Tutaj jest kolejny kaliko weloniasty, więc tutaj samiczka, więc jak najbardziej to wszystko fajnie funkcjonuje. Pamiętajcie, trzeba zwracać na takie niuanse rzeczy dotyczące wydajności. Czasami nie znamy jakiegoś sprzętu i trzeba go po prostu sprawdzić. Ja tutaj, no mówię, będę testował te głowice, na pewno ich zamówię jeszcze troszeczkę dla świętego spokoju, bo, bo po prostu nie dość, że są tanie, bo to jest koszt w granicach dwadzieścia do dwudziestu jeden złotych za głowicę, co nie jest dużym wydatkiem na filtr, plus do tego gąbeczka. Tak więc, tak więc na pewno będę gdzieś tam starał się domówić tych głowic tak, żeby tutaj wszystko funkcjonowało już na głowiczkach. No i mówię, co do następnych kroków na hodowli. Już mamy pokupowane przedłużacze i jutro Marek będzie tutaj siedział na hodowli, będzie je przerabiał, łączył ze sobą tak, żeby pochować wszystkie kable, co mi się bardzo podoba. No i Jak już to skończymy, zabieramy się po prostu za pierwsze, pierwsze łączenie już rur na stałe od napowietrzania i robienia z tym porządku, ponieważ no mówię, ten regał wjedzie nam dopiero tak naprawdę gdzieś jeszcze z miesiąc i tutaj będzie stał ten drugi regał. Po prostu nie wszystko naraz i mówię małymi kroczkami. Na dzisiaj, cóż mogę powiedzieć, regały stoją, jutro będą poustawiane, wszystko będzie wyglądało to tak jak trzeba. E, mówię, sprzęt mały dokupiony, ja na pewno zamówię kolejne, kolejne sprzęty na e, hodowlę. I cóż, e, powoli się szykujemy do e, zrobienia filtrów wstępnych, e, ponieważ na razie to wszystko funkcjonuje na zwykłej naszej lubelskiej kranówce, a e, ze względu na to, że będziemy wprowadzać tutaj i ryby e, dzikie, i e, hypancistrusy, i pekoltie, którymi ja się specjalizuję, i e, oczywiście sto osiemdziesiąt trójka, sto osiemdziesiąt jeden, e, dwieście trzynaście i troszeczkę ancistrusów porobimy. E, postaram się też ściągnąć z Kolumbii troszeczkę z Turiosą, e, tak żeby ten wybór zbrojników w Polsce w końcu był taki jak trzeba i e, zaczniemy to wszystko e, tutaj mieć i przy okazji będziemy e, to e, rozmnażali. Co mam nadzieję, że będę Wam pokazywał w kolejnych odcinkach, bo mówię, z każdym razem, z każdym zamówieniem e, będziemy ściągali coraz więcej i przede wszystkim troszeczkę poszukam ryb po znajomych, czy w Niemczech, czy w Belgii, czy w Hiszpanii. Tak, żeby to miało ręce i nogi i ciekawe egzemplarze pościągam. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.